Pewnego zjebanego jak polska gospodarka dnia, pani walnęła zgona albo wykitowała. Z Kacprem nudziło nam się na lekcji. Ty Kacper.
Co?
Gówno.
Dobra.
Mogę do kibla?
Ja też.
Nie uzyskaliśmy odpowiedzi, więc uznaliśmy to za tak. Idąc do kibla zabraliśmy jej teczkę i odwzorowaliśmy popularny film o podobnej tematyce. Po jakimś czasie jak baba się obudziła, ogarnęła, że zniknęła jej teczka i się wkurwiła. Gdy wracając wbiłem do klasy, ta się we mnie wpatrywała. Po 4 godzinie liczonych w skali Azerbejdżanu wyszedłem z klasy. Wychodząc z klasy zobaczyłem Kacpra chodzącego po suficie po nadmiarze wiader. Po wyjściu ze szkoły Kacper miał taki duży poziom najebania, jak ilość komputerów zhakowanych przez Tigera Banzou. Zostawiłem kamerę z włączonym nagrywaniem, aby zobaczyć, po jakim czasie wróci do żywych. Powiem tyle, trwało to mniej więcej tyle, ile dzień bez słowa na Kaarafoniksa. Po tym jak wyszłem ze szkoły, baba wtargnęła do kibla, w którym zastała teczkę, której 90% to był świeżutki stolec Kacpra. Następnego dnia małpa od Polaka wyglądała jakby 500, zabrajanka spadło na 300 i ogólnie wyglądało, jakby wróciła w rodzinne strony. Następnie dodała, abym poszedł do dyrektorki. Chciałem jej jeszcze napluć na pysk, ale wzięła mnie za szmaty i wrzuciła do gabinetu dyrektorki. Dyrektorka darła na mnie mordę, czy to prawda, że walnąłem kłócą do teczki na nauczycielki, więc odpowiedziałem jej nie, po czym powiedziała, że mogę wracać do klasy. Wracając zaszłem z Kacprem do kibla, gdzie walnęliśmy wiadro przy użyciu muszli klozetowej.